Cześć, nie było mnie tu dłuższy czas, powody były różne. <clears throat> Właśnie wychodzę z przeziębienia, więc trochę chrypki, trochę kataru, trochę pociągania nosem, no i oczywiście jesienne już okocowanie. Podobno, spoglądam w okno, leje i jest zimno, ale podobno złota polska jesień ma jeszcze wrócić. No i oby, bo to jest bardzo fajny czas i bardzo przyjemny. Ale póki co jest jak jest. Wracam do cyklu, do którego zaprosiłam Cię właśnie trzy tygodnie temu. Jeśli masz ochotę, to będziemy teraz go kontynuować. I nie bójmy się tego słowa, to jest, to jest metafizyka, tak? Metafizyka przez pewien czas, takie odnoszę wrażenie, została wrzucona gdzieś do jakiegoś takiego trochę niepotrzebnego worka i ludzie, którzy się nią zajmowali, byli traktowani tak, to jest oczywiście moje, moje osobiste wrażenie, niekoniecznie musi być to prawda, ale trochę tak z przymrużeniem oka, jako oderwani od życia. Tymczasem to, co ja chcę powiedzieć, to to, że metafizyka ma wszystko wspólnego z życiem, z kreowaniem życia, z byciem obecnym tu i teraz, z wpływem na to, co się w naszym życiu dzieje. <clears throat> To wszystko jest związane z metafizyką. Dlaczego? Dlatego, że metafizyka w dużej mierze mówi o duchu, a duch przenika wszystko. I czy my sobie tego ducha nazwiemy wibracją, energią, czy jakkolwiek inaczej, to już jest nasza prywatna sprawa i kwestia interpretacji. Ale jesteśmy zanurzeni w czymś, co jest znacznie większe, znacznie szersze i takie porządkujące. I Kybalion bardzo pięknie wyjaśnia, dlaczego to właśnie tak funkcjonuje, jakie są podstawy tego, jak możesz odkryć te prawa Kybalionu, bo o nich jest tutaj mowa w swoim życiu, jak wgrać sobie i jak, jak, jak w ogóle jakby, jakby nasiąknąć tą wiedzą, tym rozumieniem w taki sposób, żeby to mogło Cię po prostu w życiu prowadzić, ale nie prowadzić gdzieś do odpływania w chmurach, tylko prowadzić tutaj w naszej ziemskiej materii, czyli w, po prostu w życiu. Żeby w Twoim życiu było coraz fajniej, coraz lepiej, żebyś miała przekonanie, że masz wpływ na to, co się dzieje, a już w każdym razie, żebyś mogła rozpoznać, dlaczego coś przychodzi i co możesz z tym zrobić. No bo myślę, że to jest fundamentalna i podstawowa sprawa. I teraz, czy, ty, czy to są w ogóle jakby w tej przestrzeni, czy to będą nowe dla Ciebie rzeczy? Nie wiem, bo nie wiem na, na jakim etapie, że tak powiem, oczytania jesteś, co już przerobiłaś i tak dalej. Jeżeli jesteś w przestrzeni rozwojowej, to na pewno zetknęłaś się z różnego rodzaju interpretacjami opartymi właśnie na tych prawach, które są zawarte w Kybalionie, bo o nich mówi się dosyć często, ale tutaj mam wrażenie, że są tak wyłożone kawa na ławę i oby były inspiracją dla Ciebie, oby były tym brakującym puzelkiem, który spowoduje, że nagle pewien obraz y, chaosu być może stanie się czytelny, jednoznaczny i będziesz wiedziała, o co w tej przestrzeni chodzi. Moim zdaniem to jest pewnego rodzaju taki bardzo inspirujący, a jednocześnie bardzo życiowy manual, który jak już masz go zintegrowanego i naprawdę dobrze rozumiesz, to potrafi ci ogromnie dużo w życiu ułatwić po prostu. Zanim przejdę do, do tego pierwszego prawa, do właściwie do rozwinięcia go, bo już pierwsze nagranie na ten temat było, to chciałabym wyjaśnić za Kybalionem, co to właściwie znaczy wszystko, bo to jest taki termin, który tutaj w Kybalionie powtarza się bardzo często i istotne jest, żeby właściwie rozumieć naturę wszystkiego. Dlatego pozwól, że teraz przeczytam Ci bardzo krótki fragment, ale on myślę, że ustrukturyzuje wszystko, o czym będziemy mówić później. U podstaw wszechświata, czasu, przestrzeni i zmiany zawsze znajduje się rzeczywistość substancjalna, fundamentalna prawda. Nic tak naprawdę nie jest, ale wszystko się staje i zmienia. Nic nie stoi w bezruchu, bowiem wszystko się rodzi, wzrasta i umiera. W tej samej chwili, gdy coś osiąga swój szczyt, zaczyna opadać. Nieustannie działa prawo rytmu, w niczym nie ma rzeczywistości czy substancjonalności. Nic nie jest stałe poza zmianą. Wszystko ewoluuje z czegoś innego i rozkłada się w coś jeszcze innego, jako stały przypływ i odpływ, kreacja i destrukcja. Wszystkie te zmieniające się rzeczy to powierzchowność lub manifestacja podstawowej mocy, którą hermetyczni mistrzowie zwą wszystko. Wewnętrzna natura wszystkiego jest niepoznawalna, tylko wszystko może pojąć swoją własną naturę i istnienie. Ale choć zasadnicza natura wszystkiego jest niepoznawalna, istnieją pewne nauczane przez Kybalion prawdy związane z jego istnieniem. To, co jest prawdą fundamentalną, rzeczywistością substancjalną, wykracza poza prawdziwe nazywanie. Lecz mędrcy, mędrcy określają ją mianem wszystko. <clears throat> W swojej esencji wszystko jest niepoznawalne, lecz przekaz rozsądku musi być przyjaźnie przyjęty i traktowany z respektem. Nie starając się uchylić zasłony niepoznawalnego, ludzki rozsądek wyciąga następujące wnioski dotyczące wszystkiego. jeden. Wszystko musi być wszystkim, co jest. Nic nie może istnieć poza wszystkim, inaczej wszystko nie byłoby wszystkim.
Dwa. Wszystko musi być nieskończone, bowiem nic nie może zdefiniować, zawierać, ograniczać, limitować czy powstrzymywać wszystkiego. Musi być nieskończone w czasie lub wieczne. Wszystko miało od zawsze i nieustannie Musiało od zawsze i nieustannie istnieć, nie ma bowiem nic innego, co mogłoby je stworzyć. Coś nie może powstać z niczego, jeśli wszystkiego kiedyś nie było. Choćby przez chwilę nie byłoby go teraz. Musi zawsze bez ustanku, bez ustanku istnieć, nic go bowiem nie może zniszczyć. Wszystko musi być nieskończone we wszelkiej przestrzeni, nie ma bowiem miejsca, które znajdowałoby się poza wszystkim. Musi nieustannie trwać w przestrzeni, bez przerwy, bez chwili zatrzymania i oddzielenia. Nic bowiem nie mogłoby przerwać, zatrzymać czy oddzielić jego ciągłości. Musi być nieskończone w mocy lub absolutne. Nic bowiem nie może go limitować, powstrzymywać, ograniczać, zawierać, przeszkadzać lub warunkować. Nie podlega żadnej innej mocy, bowiem żadnej innej mocy nie ma. Trzy. Wszystko musi być stałe i niezmienne. Nie ma bowiem siły na jego zewnątrz, która wywoła, wywołałaby zmiany. Nie można do niego dodać, ani od niego odjąć niczego. Nie można go zwiększyć lub pomniejszyć. Nie może stać się większe ani mniejsze. Zawsze musiało być i musi być na zawsze tym, czym jest obecnie. Wszystkim. Jako że wszystko jest nieskończone, absolutne, wieczne i niezmienne, drogą logicznej dedukcji możemy wnioskować, że to, co zmienne, nie może być wszystkim, a ponieważ poza wszystkim nie ma nic innego, zatem wszystkie bez wyjątku te skończone rzeczy w rzeczywistości muszą być niczym. Wkrótce pogodzimy tę pozorną sprzeczność. Wszystko nie jest materią ani nawet energią, nic bowiem nie może wznieść się ponad źródło, od którego pochodzi. Co wiemy, że istnieje we wszechświecie, a wyższe jest niż materia lub energia? Życie i umysł w swych różnorakich stopniach rozwoju. Wszystko jest nieskończonym, żywym umysłem. A jest to określenie znacznie wyższe niż mechaniczne siły czy materia. Wszystko jest nieskończonym, żyjącym umysłem, który nazywamy duchem. I teraz tak, co się kryje, co się może kryć pod nazwą wszystko? Energia, duch, Bóg. To już jest kwestia pewnego światopoglądu i na szczęście Kybalion tego światopoglądu w żaden sposób nie narzuca ani nie podważa. To dlatego to wszystko jest tak bardzo kompatybilne z, i z religią, jeżeli jesteś osobą religijną i to obojętnie jakiego wyznania, i właściwie z dotychczasowymi, rodzącymi się różnymi koncepcjami na temat tego, czym jest świat, czym jest życie, czym jest wszechświat.
Więc zapraszam Cię do już teraz naprawdę takiego przejścia przez siedem praw boskiej manifestacji. Mam nadzieję, że pomimo pewnych zawiłości tego tekstu zrozumiałaś, o co chodzi w teorii wszystkiego. I idziemy dalej. Zapraszam Cię.